Siemka moi drodzy, jestem... Siemka moi drodzy, jestem KrystianNEW Plus, a my dzisiaj nagrywamy jakiś, nie wiem, Talking Ben, tylko że w Robloxie. I jest on jakiś zmutowany, nie wiem co, nie wiem co się stało z jego oczami. Z jego, z jego oczami i jakieś głosy tutaj słyszę. Nie wiem, co mnie tutaj czeka, ale zobaczymy. Zostawcie lajka i subskrypcję po więcej, żeby rozwijać ten kanał, bo jest to mój najmniej popularniejszy kanał, który posiadam. No i co? Chyba klikamy ten przycisk play. Dawać. O mi się minut! A! A! Help me! O! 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 Co się dzieje? Co się dzieje? O nie, o nie, nie! Goni mnie, goni mnie, goni mnie jakiś kot. Co jest? Uciekamy, uciekamy, uciekajmy, uciekajmy. Co się dzieje? O! O! Co się stało? O, mam klucz. O! Jest czerwony klucz. Czemu nie? A to jest pomarańczowy. A nie, nie, to coś mnie goni. Pomocy. Co się dzieje? Potrzebujemy jakiegoś pomarańczowego kluczu, trzeba, żeby yy, się stąd wydostać. Ja mam czerwony. Tutaj potrzebujemy jakąś siekierę. Nie wiem. A, to ona też potrafi skakać. O! Złoty klucz? Czy on jest potrzebny do czegoś? O nie, co to jest? Ej, to jest creepy, serio. Mam żółty klucz. A chyba on już nie jest potrzebny. A, nie, nie. To jest chyba Angela. Ten kot, co nas goni. O, jest żółty. Otworzyłem, otworzyłem. Ale jeszcze niebieski. Niebieski chyba wiem, gdzie jest. Czy to był jasny? Tak, to był jasny. Potrzebujemy ciemnego. No nie wiem, czy nam się uda to przejść. Mamy tylko pięć i pół minuty. Szybko uciekamy. Nie. Tutaj są wszystkie drzwi. Wejdźmy tutaj. Zamknijmy drzwi. Tutaj coś jest. Odpocznijmy od tej Angeli. A tutaj jest pokój Toma, jakby. Bo po kojarzę to. Jak kiedyś gra... A! Jak kiedyś grałem. Jak byłem mały, to grałem. Pamiętam w tą grę. O nie. A! A! Nie, nie, pomocy! Pomocy. Goni mnie. Czemu ona przeszła przez, przez te drzwi? Co się dzieje? O, mam dwadzieścia na dwadzieścia, tylko tyle monetek można było zebrać.
Nawet nie zamykajmy przed nim, nie, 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 przed nią drzwi, bo to nic nie da. Gdzie są jakieś, nie wiem, nie wiem co, co ja mam szukać. Da się tu coś otworzyć? Aha, nie. Ona mnie goni. Pomocy. Aha. Dobra. Cześć, co to jest? Czemu tu czas mija? Nie wiem, co się tu dzieje w ogóle w tej grze. A! Ona mi nie da spokoju, ona mi nie da spokoju. Ona będzie mnie gonić. Potrzebujemy jakiegoś tutaj niebieskiego klucza. Ale gdzie jest ten niebieski klucz? Ciemno. To ja naprawdę nie wiem. Zamknijmy. O, tam jest jakieś wejście. A nie, to tutaj byliśmy. Trochę słabo. Tutaj są jakieś... O nie! <laughs> Ha, nie! Nie, nie. Dobra, teraz uciekliśmy. Zamknij drzwi. A! O nie, ona tam idzie, ona tam idzie, pomocy, pomocy. A! O, o, o. Czemu? Czemu mnie? Bo nie można tu wejść. Tej... W ogóle słuchajcie, nie zapoznałem się z tą gierką. W ogóle nie wiem gdzie co jest. Mamy tylko trzy minuty czasu na ucieczkę. Zamykam przed nią drzwi. Raczej już przegraliśmy. Zostałem chyba tylko ja. Bo tam, bo ona tylko mnie goni. Find the yellow key. Gdzie jest ten yellow key? Nie ma go. A, nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj potrzebuję jakiejś deski. To jest... Tutaj jest brązowy. Czy brązowy gdzieś był potrzebny? Jest! Jest potrzebny brązowy. Jest! Otworzyłem. Otworzyłem. Okej. Dobra, szybko uciekamy, uciekamy. A, nie! Gościu, pomóż mi. Czemu? Czemu ona ma nóż? Ej, to jest niebezpieczne. Ona ma nóż. Ta gra jest dziwna. O nie! Gościu! Co ona mu zrobiła?
Ha, nie! To już jest mój koniec. To już jest mój koniec, słuchajcie. Już nie wiem, co mam zrobić. Już nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Wystarczy. Warto uciekać chociaż tyle. Dobra, uciekliśmy trochę na nim. Szybko uciekamy, uciekamy. Słyszę ten odgłos.
No. No.
O nie, ona tu idzie! <laughs> O nie.
Angela?
Ale okiwana, dobra, szybko. Szybko uciekniemy, uciekniemy. czterdzieści sekund. Dobra, później będziemy musieli się bardziej, będę musiał się zapoznać bardziej z tą grą. Bo nie...
Yes. No.
piętnaście, detektyw, nie. To jest na wszelki wypadek zielony klucz. Koniec.
Yes.
O, jest tam! Okej, dobra. Killer. Okej, możemy zagłosować na mapę. Tom's House, Lab, y, Campsite. Campsite wygląda ciekawie. Zagłosujmy na Campsite. Okej, dobra. I like the game for... <laughs> Boy par. <laughs> Co to jest? Dobra. Player. Player.
Tom asked Ben to meet him here before everything went wrong.
Okej, went wrong.
We can't figure out what's happened to Ben here.
O nie.
Sorry, Perry. I need to find out what went wrong.
Co jest? To jest ten dom. Sorry. To jest y, ta jego papuga.
This was supposed to help Ben.
To jest tylko, żeby pomóc.
Please, Tom. There has to be another way. We can help you.
Proszę. Mogę ci pomóc.
No one will stop me from finishing my work.
Czemu on trzyma jakąś butelkę? Nie zatrzymasz. Co się stało? Dobra. Y, mamy... Zaraz chyba się pojawi ten Tom. Okej, mam coś. Mam jakąś broń. O! Mogę, mogę ją użyć. O. Sam Ben.
Dobra. Przeszukajmy tutaj na razie wszy-, wszystkie te kąciki. Czy tutaj nie była ta yy, papuga? A, Ben! O nie! O nie, Ben! Ben! Uciekajmy. O nie, on tam biegnie, on tam biegnie. Szybko idziemy stąd. Tu się nie da wyjść. Tu gościu, tu gościu.
Yes.
Jest! Otworzył. Teraz szybko. O nie! Jeden gościu zginął. Bardzo źle, bardzo źle. Okej. Okej, musimy znaleźć czerwony, żeby otworzyć tamtą bramę. Tylko gdzie jest czerwony?
Yes.
Oj, to też otworzyć. Tu jest. No i mamy. Mam. Mam czerwony. Jest! Jest. Okej, otworzyłem campsite. O nie, on tu idzie. Tu idzie Ben. Nie, to nie jest do tego.
Ben.
Mam czarny, mam czarny klucz. Tylko do czego czarny klucz? Tam jest! Jest!
Ben.
Ben nie. Mam żółty. Gdzie jest, tylko gdzie jest żółty? Kobitka się poświęciła. Siła, dobra. Okej, tam jest, tam jest żółty. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam, słuchajcie. Uwaga. Jest! Dobra. I mamy tutaj też fioletowy. Słyszałem cię, Ben. Tu jest. Tu jest fioletowy. Szybko. Ale tam jeszcze był y, ten. Tu jest biały. Um, gdzie jest biały? Słuchajcie. Nie, nie mam pojęcia. Tu jest też pomarańczowy potrzebny. Gdzie jest Ben? Gdzie jest biały potrzebny? To jest pytanie. Szybko, szybko lecimy, lecimy. Jest! Jest biały! Okej, i mamy, mamy brązowy. Tylko teraz gdzie brązowy? No, to już będzie cięższe. Co to było? Może tam? A nie. Ja też ja tam się tak nie dostanę. Dobra, ale mamy dużo odblokowane.
Okej. Ben mnie nie goni. Wejdźmy sobie tutaj, że tutaj będzie brązowy klucz potrzebny do tego. Nie. Zielony. Okej, dobra, dobra. Wiem, gdzie jest ten, yy, ten właśnie. Ty masz biały, dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Dostaniemy się tam w końcu. Dostaniemy się tam, na pewno. To jest Ben. Czyżby Ben się zbagował?
Yes.
Tak? Okej. Dobra. Gdzie jest Ben? Czy, czy on mi tutaj stoi?
Yes. No.
O nie, tam jest Ben, tam jest Ben. Tam jest Ben. A ja, pod, a ja mam ten. No niedobrze. Co robi Ben? Okej. Ale mam, słuchajcie, tam żeby wejść. Tylko pytanie. Jak teraz wziąć Bena stąd. Dobra, bo on będzie mnie gonić, bo chyba zostałem sam. Bo wszyscy już poginęli. Pierre, you should check out the campsite, might be something we can... Ginger. Tam jest Ben, tam jest Ben. Tam jest Ben. Dobra, szybko, szybko. Teraz szybko tam, teraz szybko tam. Leć. Tommy, dobra. Tommy, pomóż mi. Pomóż mi. Zostało pięć minut. Niecałe pięć minut. Żeby uratować nas. Okej. Zielony. Zielony jest potrzebny, słuchajcie. Czekaj. Czemu odblokowywaliśmy na zielony? Ja sobie przypominam, jakbyśmy odblokowywali to zielone. To jest siekiera. Wezmę ją na wszelki. Tam jest czarny. Tutaj jest czerwony. Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, gdzie jest ten zielony klucz. A jest mi potrzebny. Może tu? Nie, to jest brązowy potrzebny.
Jest fioletowy. Niedobrze.
Ben.
Ben. Daj mi spokój. On tam, on tam idzie. Słuchajcie, nie, nie mam pojęcia, gdzie jest zielony klucz. Hmm.
Yes.
Okej, tam są jakieś karteczki też pozostawione.
Yes.
To jest niebieski klucz. Tutaj jest ten. Ajajaj. Czekaj, czy tu jest brązowy? Tam jest brązowy. Może tam znajdziemy zielony klucz. Czekaj, szybko. Tu jest zielony. Jest! Mamy zielony klucz. O nie. Tam stoi Ben, słuchajcie. Ben się zepsuł. Okej, Ben. Na, nas nie ma. Nas nie ma, Ben. Okej. Dobra. Mam, mam pomarańczowy. A wiem, gdzie, do czego, do, do czego jest ten pomarańczowy. Ben się chyba zepsuł. Bo stoi nieruchomo, a wkuje. Tak bardziej powiem. Tu jest pomarańczowy daszek. Szybko otwieramy. Jest różowy klucz. A wiem, gdzie, gdzie jest różowy, słuchajcie. Jest bardzo tutaj dużo mieszczeń, domów. Bardziej tak powiem. On tu stoi, tu stoi, tu stoi. Ben. Uwaga. Jest butelka! Jest butelka!
Ben.
O nie, Ben! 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 Co się stało? Okej. Mam butelkę. Do czego butelka służy? Słuchajcie. Tego to ja nie wiem. Trzeba mu dać. Jest!
This works. Let's get out of here.
A. Mm, mam minutę tylko. Wiem, gdzie jest ta.
No.
Czekaj. Tak, dobrze, chodź, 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 chodź tutaj, chodź.
Chodź. A nie, czarny masz. To jest siekiera. Szybko, siekiera. Mm. Mam czterdzieści sekund, nie zdążymy, słuchajcie. Nie zdążymy. Damy radę, damy radę. Szybko, szybko, szybko. I szybko, biegniemy, biegniemy. Run, run, run. Szybko po kluczyki. Szybko po kluczyki, które tu zostawiłem. Ben sobie stoi, dobra. On chyba daje nam... Jest, jest! dwadzieścia sekund, szybko, szybko! Biegniemy, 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 piętnaście, o, o, o. Dobra, chyba zdążyliśmy. Wy sobie żarty robicie ze mnie. Wy sobie aktualnie żarty sobie. No, no niestety, benzyna jeszcze. Tak, benzyna jeszcze. Słuchajcie, prawie nam się udało uciec. Było naprawdę blisko. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie lajka oraz subskrypcję, bo bardzo mi pomożecie wtedy rozwijać kanał. No i co? Widzimy się chyba w następnym odcinku. Siemka.